Siemanko, z tej strony Lizar, a to kolejny odcinek z naszych przygód w grze World of Warcraft Wrath of the Lich King na prywatnym serwerze Sunwell. I już wam tutaj tłumaczę w ogóle, dlaczego na przykład nagrywam tutaj, a nie na Astronarze. I już wam mówię wszystko. I tak, nagrywam na tym serwerze, yy, ponieważ iż... Kurde, dźwięk. Gdyż iż... Yy, jeszcze nie wrzuciłem poprzedniego nawet i nie wiem, co byście chcieli, czy Astrana, czy Sunwell, ale nagrywam na Sunwellu. Jak, i możliwe, że tutaj podczas oglądania, nie wiem, czy będzie lepsza grafika, czy co, w ogóle będzie inaczej. Z tegoż powodu, że zrobiłem sobie w opcjach na tutaj rezu, resolution, coś w tym stylu, tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset, wcześniej miałem osiemset na sześćset. Teraz mam wyższe i możliwe, że inaczej w ogóle będzie to, nie wiem, czy lepiej, czy w ogóle inaczej to będzie wyglądać. O, super, zabiję w sumie zaraz kogoś i będę miał następny poziom. Nawet nie wiem, czy to będzie oczywiście lepiej wyglądać, czy nie, no ale mam nadzieję, że tak. Ok, mamy piąty poziom. Jako zadanie, o, widzę tutaj zero pięć, a tu, o, wezmę sobie to. I pięćset pięćdziesiąt expa, ok. Mm, for the world, increase armor. Mm, co to jeszcze chciałem wam powiedzieć? No w międzyodcinku, zanim, zanim zacząłem nagrywać, tak naprawdę kupiłem tylko tą wodę. Refreshing Spring Water, czyli tak jakby przetłumaczyć to um, odżywcza, wiosenna woda, coś w tym stylu, nie wiem. Okej, możemy nieco skręcić. Jestem bardzo tak naprawdę, bardzo, bardzo ciekawy, czy to w ogóle będzie lepiej wyglądać przez to, że mam tą grafikę lepszą na tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset, czy będzie dokładnie to samo, bo F P S-y mam nieco mniejsze. W tym momencie mam dwanaście F P S-ów z nagrywaniem. O, teraz będzie więcej. I dwadzieścia jeden, dobra. <laughs> Żartuję. Ym, będę miał, będę miał więcej, a będzie praktycznie chyba ta sama grafika. Więc to zobaczę sobie w ogóle sobie na filmiku. Mam nadzieję, że będzie chociaż nieco lepiej. Okej. Ciekawe, które mam zabijać. Czy pamiętacie, jeżeli pamiętacie to w ostatnim odcinku, czy te, które same? Nie. Te, co sami musimy zaatakować. Stój. Ile ma H P? osiemdziesiąt sześć.
O, five copper. Nawet nie wiedziałem, że to jest takie wejście. No ostatnio pamiętacie, to tutaj gdzieś górą sobie szedłem, a tutaj ładne wejście przez taką grotę. Mamy je zabić? Nie, coś zbierać, ale w tamtym było tylko... W tamtym były tylko monety. Mm, takie coś. Taką obrożę musimy z nich zabierać. Cztery minuty już odcinka, jeny, jak długo. Znaczy tak krótko nagrywam, a to tak już dużo czasu minęło. Znaczy mi się wydaje, że krótko. Jeden copper. Kurde. Target not in line of sight. Nie, się stoją. Nie mogę się doczekać, kiedy dostanę pierwszą, kiedy nauczę się pierwszej formy. A pierwsza forma to będzie niedźwiedź. Więc nie mogę się doczekać, kiedy już ją będę miał. Chociaż patrzyłem, to jest na dziesiątym, więc jeszcze pięć poziomów. Zobaczymy, czy dużo w ogóle idzie expa z tych na pasku. Spojrzę. No, trochę idzie, pół paska tak mniej więcej. Co? Jak będę musiał ich jeszcze zabić pięć, to będzie dwa i pół paska. <laughs> Taka matematyka. Dwa copper to jest gorsze. W sumie nie, za, za tanie. Nie opłaca mi się nawet brać. O, tu może questa przyjąć, ale to tam na górze. No, jak widzicie to na mapie. Tu jest ten, co sam mnie zaatakuje. Chciałbym cię ominąć. Okej. Udało się. Okej, padła mi świnia.
Mm, o, jedno srebro już się na was, was uzbierało. Mam nadzieję, że z tego mi wypadnie. Zobaczymy, co to, to jest. Okej. Aha. To jest raczej dobre, dobre do wojownika, żeby tak zestunować kogoś. Dobra, wracamy. Mission completed. Objective complete. Hmm. Nie chcę mi się tutaj tego szukać. Wyjście. Shieldstone. I gdzie będziemy? Tu, a musimy tu, dobra. Okej, komuś tu mogę oddać questa. Widzę w tym... O. To nie jemu na pewno. <laughs> Jaki zbieg okoliczności. Myślałem, że mam komuś innemu go oddać. Continue, Elder Kane. Take the totem. Ok. Hmm. Fajnie wygląda. Dobra, gdzie jest? Tutaj. Czy mnie czegoś nauczysz? Nie. Wrath jest na szósty. Ok. To sprzedam komuś. No, dobra, nagrywam osiem minut. Jeszcze trochę. To, to i to. Ile mamy kasy? Tu. Jedno srebro i dwadzieścia dziewięć miedzi. Aha, to grunt. Bo jak wiem, to tutaj jest taki wielki baldachim. Mam nadzieję, że gdzieś jest jakaś dziura w nim. Czy jakoś zbuguję go. No bo nie chce mi się tu iść. Patrz, może jest jakaś, jakaś dziura. Tu nie ma. Jeżeli nie znajdę właśnie żadnego tutaj przejścia w tym, aż dojdę na przykład hmm, tutaj, nie, nie wiem. Poszukam jeszcze może. Czekajcie, bo to idzie tu w góry, więc tu na pewno nie będzie przejścia. Hmm. Chyba zaraz zrobię cięcie, bo nie chcę was, was zanudzać tym, jak ja sobie tutaj idę, bo pewnie zanim bym tutaj doszedł, no to pewnie by minęło pół odcinka. W sumie to cały by minął. Jest godzina czternasta, już dziewięć minut nagrywam, widzicie. Więc chcę to jakoś wykorzystać, ale no chyba będzie cięcie. Więc jeżeli to znajdę, to tutaj wrócę.
A jeżeli nie, no to tam dojdę do tego okolic tutaj i wtedy mm, oddam go i pewnie zakończę odcinek. Chociaż coś tu widzę. Nie. Dobra, to będzie na cięcie w tym momencie. Okej, doszli, dochodzimy już tutaj do tej wioski. Po drodze yy, wziąłem sobie jeszcze jednego questa, bo spotkałem jakiegoś Taurena i wziąłem jednego questa. Też tylko tutaj dochodzę i żebym oddał. Po drodze y, biłem się trochę y, z wilkami, bo tam grasowały. Widzę, widzę, że tutaj dotarliśmy już do jakiejś większej wioski Taurenów. I będę teraz oddawał questy. Hmm, tak. I potem muszę y, jak najszybciej nauczyć się lepszego y, wrat. Mm, aha, to czy to? To to. Bo leczenie to sam, samowystarczalny jestem. Mm, Okej, no to weźmiemy questy. Gdzieś na przykład, żeby pozabijać wilki czy coś. Sharing. No, to może nie. Coś z tymi wilkami, jakbym zobaczył. Okej, z kimś tutaj muszę porozmawiać, więc to bez problemu. Pójdę teraz do tego. Z kim ja mam porozmawiać? Tutaj, okej. Yy, Thomas. Okej. No, tu. Dobra, wezmę jeszcze tego jednego questa może od tego. I zacznę, i będę kontynuował ich wykonywanie. O, akurat to, co chciałem. Więc o, tu też można, tutaj nie, to nie tutaj. Ale gdzieś w tych okolicach można kupić swojego mounta na dwudziesty poziom. W moim przypadku to będzie... Yy, co to było? To był taki jaszczur. Zapomniałem, jak to się fachowo, że tak on nazywa w WoWie. Taki jaszczur wielki, zapomniałem. A, Bestia Kodo. Tak, na Bestii Kodo będę jeździł. Ok, nagrywam to mm, minutę, czyli jeszcze pięć minutek około. Jak po drodze to mnie co chwilę atakowała, a teraz to zobaczcie, ani jednego nie widzę. Hmm. Ale dobra, no niestety musiałem tutaj obchodzić cały ten wielki mur, bo tutaj nic y, nie było po drodze, że tak powiem, żadnej dziury. Mój kolega grał w Kataklizm i tam właśnie akurat też grał Taurenami i pokazywał, to tam było. I miałem nadzieję, że tutaj też jest, ale ja nigdy nie widziałem. Po prostu, no ale okazało się, że niestety no nie ma. I musiałem cało obchodzić.
Takie coś muszę zbierać, talon. Już nie pamiętam, nie wiem w ogóle, co to znaczy. Bo właśnie muszę kupić lepszy ten wrat. Nie wiem, co to znaczy po polsku. Chyba błyskawica, coś w tym stylu. Yy, bo... A to chyba nie ten, czy ten? Nie, nie ten. A nie, ten. Dobra. Fajnie by było, gdybym zrobił to zadanie, w co wątpię, bo zrobiłem trzy minuty, więc wątpię. Albo chociaż jedno z tych zadań, na przykład te plan, Plane Strider Talon. No. To nie. Trzy. W sumie teraz mi tak chodzi po głowie, czy by nie zrobić odcinka właśnie takiego dłuższego, ale nie wiem w sumie. Nie wiem, bo wyrenderowanie to nie, ale to przesyłanie samo mi chodzi, bo to będzie już dłuższe. Ale co tam, przesyłanie to jest nic, bo sobie tylko włączę jakoś na przykład właśnie WoWa i będę przesyłał, więc to żaden problem. Co tam, zrobię chyba z całego, ale chyba. dziesięć zacząłem nagrywać, jest cztery, czyli jakby co to bym miał minutę. Kurczę, się zagadam, w ogóle nie patrzyłem tu na swoją postać. Jaki jest chlebek. Wypluj to na manę. Idziemy. Albo właśnie zrobię tutaj, zabiję tego i zrobię cięcie. I na przykład wtedy, o, bo już jest czas minął, że tak powiem. To właśnie tutaj zrobię cięcie i będę wam, i pokażę wam, jak oddaję zadanie.
Ok, jak widzicie, dochodzę tutaj już do tego Taurena, od którego wziąłem to zadanie i oddaję. I w międzyczasie, że tak powiem, w wykonywaniu zadań yy, nabiłem sobie poziom. Odcinek będzie miał, z tego co widziałem, około... O, właśnie, tutaj można kupić bestię Kodo. Aha, i właśnie, odcinek będzie miał około siedemnastu minut, tak około. O, jakaś... O, to jest druid. Dobra. Więc... Na razie nie. Więc to by było na tyle w dzisiejszym, dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie, nie zapomnijcie o kciuku w górę, bo to bardzo motywuje. Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!